Krzysztof Turowski, witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka Prosto z ZUS. Tym razem Państwa i moim gościem jest pani Elżbieta Antczak, naczelnik Wydziału Realizacji Dochodów drugiego Oddziału Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Pani Elżbieto, kto może skorzystać z ulgi w postaci rozłożenia zadłużenia na raty?
Z ulgi w postaci rozłożenia zadłużenia na raty bez opłaty prolongacyjnej może skorzystać każdy płatnik, bez względu jaką prowadzi działalność, jaka jest wielkość przedsiębiorstwa. Ulga dotyczy należności od stycznia 2020 roku. Musi tylko złożyć wniosek w okresie czasu trwania stanu zagrożenia epidemicznego albo epidemii, ale także w okresie, może to zrobić w okresie 30 dni po ustaniu tych stanów.
No, kiedy ustanie zagrożenie epidemiczne, tego nie wiemy, w związku z czym w dalszym ciągu możemy składać, jak rozumiem.
Oczywiście. Możemy.
Jasne. Jakie korzyści ma płatnik z podpisanej umowy o rozłożenie należności na raty?
Podpisując z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych umowę o rozłożenie zadłużenia na raty, płatnik może ubiegać się o wydanie zaświadczenia o niezaleganiu. Należności objęte umową są rozłożone w spłacie przez dłuższy okres czasu. Nie jest naliczana opłata prolongacyjna.
A jaki okres? Dłuższy okres to znaczy?
Jeżeli płatnik wnioskuje o rozłożenie należności na raty, możemy udzielić układu na 12 miesięcy, na 24, w zależności od jego sytuacji finansowej. Raty są dostosowane do możliwości finansowych przedsiębiorcy.
Dobrze. A czy płatnik mający z zakładem podpisaną już umowę na zobowiązania może uzyskać jakieś wsparcie z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych? Jeśli tak, no to pytanie drugie, jakie?
Jeżeli rozmawiamy o umowie, która jest podpisana za okres od stycznia 2020 na należności, oczywiście składnik może złożyć też wniosek o odroczenie terminu płatności składek bieżących, które są do zapłaty po podpisaniu umowy. Może też zwrócić się z wnioskiem o odroczenie składek bieżących zamiast układu, ale też może wnioskować o zwolnienie z opłacania za miesiące marzec, maj, na przykład, które zostały ujęte w układzie ratalnym.
Czyli za bieżący, jakby na to spojrzeć, nie wstecz.
Tak, no bo jeżeli podpisujemy umowę, nie, bo jeżeli mamy umowę z płatnikiem podpisaną do 31 grudnia, czyli za należności, które nie wchodzą w żadną z tarcz, to wtedy też może wnioskować. Mamy jedną umowę, a należności bieżące
Czyli te wcześniejsze, jeśli miał zaległości,
też może, tak,
też może wnioskować o ich rozłożenie.
rozłożenie, ale już nie bez opłaty prolongacyjnej.
No, termin minął, więc jakby to eo ipso wynika samo z siebie, że tak powiem.
Tak.
No dobrze, a kto może wystąpić z wnioskiem o odstąpienie od pobierania odsetek za zwłokę?
Każdy płatnik, który ma zobowiązania od stycznia 2020 roku wobec Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
No dobrze, ale za zwłokę od jakiego okresu?
Od stycznia 2020 roku.
Rozumiem.
Do należności od stycznia.
Czyli jeżeli zalegał wcześniej, to oczywiście nie, tylko za ten okres liczy się 2020 rok.
Nie. Nie. Od stycznia 2020 roku. Tak.
2020 rok. To dość ważna informacja. No i w konsekwencji, czy można złożyć wniosek o odstąpienie od pobierania odsetek za zwłokę przed opłaceniem należności głównej składek?
Nie. Warunkiem rozpatrzenia wniosku o odstąpienie od pobierania odsetek za zwłokę jest złożenie tego wniosku po opłaceniu należności głównej, czyli składki.
Mhm.
Wniosek, który zostanie złożony wcześniej, a należność nie zostanie uregulowana, zostanie rozpatrzony negatywnie. Dopiero po opłaceniu tej składki będzie można wystąpić z wnioskiem o odstąpienie.
Jeszcze raz, bo ja nie do końca zrozumiałem, przyznaję szczerze.
I już powiem, jeżeli mamy zaległość za styczeń 2020 roku, płatnik złoży o zwolnienie z odstąpienia od pobierania odsetek.
Tak.
Jeżeli składka na dzień dzisiejszy za styczeń, to składa się ze składki i z odsetek.
Mhm.
Jeżeli opłaci płatnik składkę za styczeń, tą główną, to odsetki może wystąpić o odstąpienie odsetek. Tych odsetek nie musi zapłacić. Może wystąpić, ale musi mieć uregulowaną należność główną, czyli składkę.
Mhm. Teraz już zrozumiałem, mam nadzieję, że Państwo również. No i jeszcze jedno pytanie. Czy płatnik, który ma podpisaną z zakładem umowę już, tak, o rozłożenie na raty należności, może właśnie wnioskować o odstąpienie pobierania składek, odsetek za zwłokę?
Mhm. Tak, jeżeli podpisaliśmy z płatnikiem umowę o rozłożenie należności na raty i w skład tych należności wchodzą składki, które w stosunku do których były naliczane odsetki, może wystąpić z wnioskiem o odstąpienie od naliczania odsetek, ale dopiero wtedy, kiedy składka zostanie za dany miesiąc opłacona. To wygląda w ten sposób. Jeżeli mamy składkę w układzie ratalnym za styczeń 2020 roku, ona skutkowała powstaniem odsetek, to wtedy składnik, jeżeli występuje z wnioskiem o odstąpienie, to ta składka musi być uregulowana w układzie ratalnym w całości. Dopiero wtedy.
Dobrze, to jaka sytuacja jest idealna, żeby nie mieć problemów z ZUS-em?
<laughs> No, jeżeli chodzi o ulgi w ramach tarczy, to uważam, że wszystkie ulgi są korzystne dla płatników.
Mhm.
Nie mamy opłaty prolongacyjnej, możemy wystąpić z wnioskiem o odstąpienie odsetek.
Mhm. Dobrze.
Czyli tutaj formy wsparcia dla przedsiębiorców Są korzystne chyba w każdej uldze.
Rozumiem. A w jaki sposób można złożyć owe wnioski, umowy i tak dalej, podpisanie umów? Czy to jest tylko w formie elektronicznej?
Nie. Płatnik może podpisać z nami umowę. Mamy otwarte sale obsługi klienta osobiście, jeżeli sobie to życzy.
Nie, bo to dosyć ważne, bo nie, wie pan,
Tak, możemy wysłać pocztą dwa egzemplarze, wtedy umowa wraca, podpisuje osoba umocowana w zakładzie, wtedy umowa jest podpisana. Także
moje pytanie nie jest bezzasadne, tylko że elektronika czasami lubi zawodzić, wie pani.
nie możemy, umawiamy się,
A to system nie działa, a to odbija, a to coś tam się dzieje.
możemy w każdej formie i papierowo, i osobiście przyjmujemy. Mamy doradców do spraw ulg i umorzeń, którzy zajmują się płatnikami, którzy ubiegają się o różne formy w ramach tarczy.
Czyli w razie czego, proszę Państwa, zapraszamy bezpośrednio do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Bardzo.
Moim i Państwa gościem była pani Elżbieta Antczak, naczelnik Wydziału Realizacji Dochodów z drugiego oddziału Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ale nie tylko w drugim, w każdym oddziale przyjmują Państwa chętnie z pytaniami. Dziękuję bardzo.
Oczywiście. Dziękuję bardzo.